Cześć moi kochani, z tej strony zawszeOki, a dziś na odcinku przychodzę do Was z slime zrób to sam, który zakupiłam na AliExpress za około 4 zł. Słuchajcie, link postaram się Wam wkleić w opisie, jak i teraz pokażę Wam aukcję, jak to wyglądało. Znalazłam to totalnie przypadkiem, widziałam też aukcję, gdzie to kosztowało po 2 zł, więc ceny są zawsze na AliExpress zróżnicowane, ale stwierdziłam, że wezmę to, ponieważ bardzo mi to przypomina te wszystkie shake slimes, just add water and shakes, czyli po prostu wystarczy dodać wodę i to można wymieszać. I to są takie typowo slimy, które nam przypominają te pierwsze slimy, nie wiem jak wy, z Biedronki, więc robię szybki unboxing. Oczywiście to do złudzenia przypomina kubeczek z Biedronki, zobaczcie, po samym tutaj wieczku można to stwierdzić. Ale dobra, wyciągam instrukcję obsługi, która jest w języku angielskim. Jak się jej przyglądam wcześniej, to wszystko wygląda tak jak w tych biedronkowych zestawach, czyli otwieracie pudełko, dodajecie, tutaj jest tak, woda, oczywiście dodajecie wodę, dodajecie proszek i trzęsiecie przez 30 sekund. Ja jeszcze przed tym mieszam łyżeczką, żeby nie było żadnych grudek. Nie jest nic napisane, żeby to odstawić, więc ja i tak sobie to odstawię na 5 minut chociażby, żeby mieć pewność, że ten slime się uda. No i oczywiście tutaj jest teraz baw się tym slime'em. Więc mniej więcej wiemy, jak to zrobić, więc ja wyciągam dodatki. Dodałam, dostałam, a nie dodałam, dostałam zielony glitter. Słuchajcie, jest go naprawdę bardzo dużo. W porównaniu do tych naszych polskich, takich, gdzie naprawdę jest kilka na krzyż, to jestem w szoku. I mam tutaj różowy proszek, który nawet po, wiecie, jak tak sobie zgniatam te wszystkie woreczki, to pamiętam, że te z Biedronki miały taką sobie glinkę bardziej, a ten jest taki bardziej lekki. Więc zobaczymy, czy to jest jakaś różnica, czy może też po prostu takie coś, że taka kicha i nic z tego nie będzie. Więc ja tymczasem wlewam, tutaj sobie daję instrukcję obsługi zwróconą do mnie, wlewam wodę do tej linii. Jest tutaj ta linia, jest jedyna linia, bo innej linii tutaj według instrukcji obsługi nie widzę, więc wlewam tutaj wodę. Wydaje mi się, że trochę dużo tej wody jest. No pamiętam, w Biedronkowych była jeszcze linia pod tym. I tego było mniej, ale może ten kubeczek jest o wiele mniejszy. Więc pierwsze co to dodaję glitter. Ten zielony, dodam go cały, jest go naprawdę bardzo dużo. Więc dodaję go tutaj. Nie wiem czemu, ale ten glitter już przypomina mi święta Bożego Narodzenia i trochę bym już chciała, żeby były święta Bożego Narodzenia. I dodaję teraz, słuchajcie, proszek. I od razu do drugiej ręki biorę łyżeczkę. Nie ma co się zastanawiać, nawet nie ma czekania. Mam łyżeczkę i już to będę mieszać może, co?
Ciekawe, czy to będzie jakiś nowy kolor, czy co? Dobra, mieszam to. Oj, wysypało mi się troszeczkę. O nie, jakaś część nie chce się wymieszać z góry. Ciężkie jest to do wymieszania, zobaczcie. No dobra, może faktycznie trzeba to zrobić shakes. I wstrząsnąć. No dobra, wydaje mi się, że ważniejsze jest teraz tutaj wstrząsnąć. No to już gęstnieje bardzo i się robi naprawdę mega dziwną masą. Dobra, biorę to i przez 30 sekund. Słuchajcie, naprawdę mega dziwna sprawa. Zobaczcie, jaka galaretka się w środku stała. Już robię tym ponad 30 sekund. Jestem ciekawa, czy coś z tego w ogóle wyjdzie. Bo zrobiło się to brzydkie w środku. Nie, nawet nie wygląda, żeby zachowywało się jak slime. Kurczę, żałuję, że nie wzięłam więcej, że nie kupiłam więcej sztuk, ale ja tak mam, że jak zamawiam na AliExpressie, to jak mam niesprawdzoną aukcję, a to była taka aukcja, no to słuchajcie, nie zamawiam więcej niż jedno, bo nie chcę stracić pieniędzy, bo nie dojdzie, nie przyjdzie po tym miesiącu i wolę stracić 4 zł niż na przykład 20. No dobra, cały czas to trzęsę. Niby to się zmienia troszeczkę, jak to tak potrząsam. Już nie ma takich grudek, zobaczcie. Ale dalej to jest dziwne. Nie wierzę. No dobra, ja to odstawiam na 5 minut. I słuchajcie, wracam po 5 minutach lub po 10, poinformuję Was zaraz. I zaraz się dowiemy, co z tego wyszło. Naprawdę jestem ciekawa. Pan Slime z AliExpressu został odstawiony na 10 minut. Dosłownie na 10 minut zamknięty. I teraz będziemy sprawdzać, co on ma w środku. No na razie nie wiem, jak to... To jest water slime. Ja myślałam, że co innego. Ogólnie to... Zapach jest <laughs> bardzo dziwny. Pachnie jak klej do tapet. Nie wiem, czy są tutaj osoby, które wiedzą, jak pachnie klej do tapet. Podejrzewam, że wiecie. Dziwnie, w ogóle nie udało mi się tych grudek tak jakby wymieszać. Nie wiem, może ich sposób byłby lepszy. Kupię kolejny i sprawdzę ich sposobem, serio, przysięgam. Ale ogólnie slime się udał. Wygląda mało apetycznie, ale zobaczcie, da się nim super bawić. Uuu, jak się rozciąga. Nie spodziewałam się, że to jest tak dobry slime. Wow. Ej, wy! No dobra. Ej, wy! I rozciąga mi się. <laughs> To jest... Powiem wam tak, że ogólnie on się musi teraz rozlać na chwilę. On sobie idzie w dół tymi wszystkimi swoimi cząsteczkami. Ja tylko czekam, aż mogę sobie paluszki włożyć i się pobawić w ASMR lub po prostu kto jak woli. Dobrze się naciąga, jak go nie biorę do rąk. Zobaczcie.
Jak go nie biorę z blatu i on ma szansę się rozpłynąć, to jest w ogóle super slime. Ale jak go biorę do dłoni i chcę się troszeczkę pobawić, to już czuję, że coś się dzieje pod moimi rękami, próbuję rozciągnąć i się nie da, bo już widzę, że się rozrywa. Więc cholernie mi jest przykro, ponieważ zauważyłam, że ten slime ma naprawdę bardzo piękne cechy charakteru, o ile można mu dać cechy charakteru. Ale przysięgam, że na blacie się nim bawi super, ale kiedy już chcemy go pamiętolić, to on nie, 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 nie podoba mu się to, więc naprawdę powiem Wam tak, fajny ten slime, nawet te grudki mi nie przeszkadzają, chociaż są naprawdę bardzo widoczne i wyglądają okropnie, jak takie wielkie pryszcze, któremu nikomu nie życzę, naprawdę. To na blacie no tak nie do końca jestem usatysfakcjonowana, że się nim bawię na blacie. Kolor super, ten zielony no nie do końca tutaj pasuje, bo wygląda to troszeczkę tak sraczkowato. Brzydko ujmując, przepraszam, nie powtarzajcie tego. Ale no jak ktoś się lubi bawić slime'em na blacie i interesuje go slime z AliExpress za 4 zł albo za 2, w zależności jaką aukcję znajdziecie, no to naprawdę śmiało polecam. No ale w rękach już się rozrywa. No nic, chyba kupię kolejne i zrobię według ich sposobu, czyli wsypię i nie mieszam łyżeczką, tylko po prostu zacznę to trząść i może się coś stanie, że nie będzie grudek i w ogóle. Ale ogólnie zobaczcie, spoko slime. Myślałam, że nic z tego nie będzie osobiście. A tu taka truskaweczka nam wyszła, więc moi drodzy, dajcie mu nazwę w komentarzu, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło, cześć kochani, pa!